Zamknij oczy. Wyobraź sobie soczewkę i siatkówkę oka. Wyobraź sobie wnętrze głowy. Wielką i skomplikowaną bryłę, jaką jest twój mózg. A teraz wyobraź sobie, że twój mózg zaczyna się wybrzuszać. Że chce mieć możliwość ruchu. Chce powędrować dalej i dalej. Tylko dlaczego zaczął eksplorować w tak okrutny sposób? No bo to jest tak, że jak już dalej nie możesz wyciągnąć niby nóżki, to zaczynasz patrzeć. Dlaczego przyzwyczailiśmy się dystansować w ten sposób? Wybrzuszony mózg dotyka wewnętrznej powierzchni skóry głowy. A kiedy dotknie jej, mówi: Hello, sunshine. Nie będziesz więcej rozwinięta w skórę. Zamierzam zakłócić rozwój twojej skóry i rozpocząć ścieżkę rozwoju soczewek. I tak właśnie twój mózg traci głowę. Kiedy soczewka zaczyna się formować, mówi do wybrzuszenia mózgu: a ty już nie będziesz więcej mózgiem. Będziemy soczewką i siatkówką łączącą nas z mózgiem, która będzie nerwem wzrokowym.
I tak soczewka i siatkówka tworzą się. Soczewka nie staje się soczewką bez siatkówki, a siatkówka nie staje się siatkówką bez soczewki. To nie jest akt przemocy.